Bardzo serdecznie na uroczystym oddaniu do użytku drogi gminnej numer czternaście siedemdziesiąt trzydzieści trzy N do gminnych terenów inwestycyjnych w Sampławie. Bardzo serdecznie witam wójta gminy Lubawa pana Tomasza Rzepeckiego. Witam wojewodę warmińsko-mazurskiego pana Piotra Szpaczewskiego. Witam posła na Sejm pana Roberta Gontarza. Witam pana Romana Gancarza, komendanta Komisariatu Policji w Lubawie. Serdecznie witam zastępcę wójta gminy Lubawa pana Mariana Licznerskiego, przewodniczącego Rady Gminy Lubawa pana Jana Laskowskiego, pana Joachima Dudkiewicza, przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów oraz Komisji Drogowej. Witam przedstawicieli wykonawcy inwestycji pana Daniela Kryskiewicza, pełnomocnika firmy Kolas, pana Łukasza Kuchnią, kierownika budowy, i pana Grzegorza Życimskiego, inspektora nadzoru. Chciałbym serdecznie powitać także przedstawicieli lokalnej społeczności w osobach księdza proboszcza Stanisława Guzowskiego, pani sołtys Iwony Rutkowskiej oraz przedstawiciela przedsiębiorców pana Adama Marciniaka, właściciela firmy Drewki. Bardzo serdecznie witam przedstawicieli mediów.
Co? A, myślałem.
Witam bardzo serdecznie reprezentantów. A teraz poproszę o zabranie głosu wójta gminy.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, dzisiaj otwieramy następną drogę. Drogę o wartości inwestycji ponad milion siedemset tysięcy złotych, z czego sześćdziesiąt procent, ponad milion złotych zostało sfinansowane z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych. Droga, która poprawi bezpieczeństwo, mieszkają przy niej mieszkańcy, jak Państwo widzą zakłady, również prowadzi do, do terenów naszych inwestycji. Jest dziewięć hektarów, które jest przewidziane dla inwestorów. Także cieszymy się. Ja ze swej strony chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej drogi dla naszych mieszkańców i bezpieczeństwa. Także dziękuję bardzo za uwagę.
Prosimy o kilka słów pana wojewodę.
Szanowni Państwo, ja jestem na świeżo po konferencji Banku Gospodarstwa Krajowego, gdzie był opublikowany taki raport dotyczący inwestycji w, w samorządach. I w samorządach, w gminach wiejskich wciąż, wciąż wójtowie wskazują, że najpotrzebniejsze i najpilniejsze inwestycje to są te inwestycje drogowe. Prawie osiemdziesiąt procent wójtów wskazało, że te inwestycje drogowe są najważniejsze. I to, że dzisiaj otwieramy tę drogę, to, to świadczy o tym, że No, że rząd zwraca uwagę na te potrzeby, na te potrzeby samorządów. Cieszy bardzo też to, że coraz więcej, czy jestem dumny z tego, że coraz więcej, coraz większy procent, jakby udział jest procentowy w tych, w tych inwestycjach, w finansowaniu, w sposobie finansowania tych inwestycji, to jest dotacji rządowych. Tak jak w tym wypadku, to są czy to fundusze strategiczne polskoładowe, czy to Fundusz Dróg Samorządowych. Cieszę się bardzo, że się udało. Gratuluję, panie wójcie, to jest druga w ciągu ostatnich takich tygodni otwierana, otwierana droga.
Tygodni. Oddam.
Myślę, że nie ostatnia. Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy. I jeszcze poproszę o kilka słów pana posła.
Dziękuję bardzo. No ja tutaj z tego miejsca chciałbym w pierwszej kolejności powiedzieć o współpracy, bo właśnie dzięki takiej współpracy możliwa jest realizacja. My jako posłowie nie możemy sami składać, ale tutaj pan wójt doskonale wie, bo właśnie nie chodzi o to, żeby parlamentarzyści mówili, kto co ma robić w jakiejś konkretnej gminie. Wręcz przeciwnie. My jesteśmy od tego, że jeśli jakiś, jakaś inwestycja jest potrzebna, w tym przypadku wiemy, że ta inwestycja, ta droga jest bardzo potrzebna, no to naszym celem jest zrobienie wszystko, żeby tam w Warszawie przedstawić nie tylko ten suchy projekt, ale również przedstawić koncepcję. Dlaczego ta droga jest ważna? Dlaczego ważne, ważna jest, no przecież właśnie to pan wójt powiedział, bo doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że inwestycje powstają dużo chętniej tam i dużo bardziej obficie, gdzie są dobre drogi. To taki krwiobieg jest naszego, naszej takiej gospodarczej współpracy. No i bardzo cieszę się, że ta droga mogła powstać. No, od kiedy zostałem posłem, naprawdę dokładam wszelkich starań, żeby nasze strony otrzymywały te pieniądze w sposób no, naprawdę obfity. Ja tutaj do, do Lubawy, tutaj ta gmina Lubawa no, jest mi bardzo bliska. Mieszkam w gminie Rybno, więc naprawdę to jest bardzo niedaleko. Niejednokrotnie tutaj w tych stronach jestem, więc cieszę się, że wspólnie możemy rozwijać nasze piękne strony. No i oby tych inwestycji było jak najwięcej, choć już w tym momencie, no, można powiedzieć, jest ich naprawdę dużo. Wcześniej no, takich pieniędzy ze środków rządowych nie było na takie inwestycje. Cieszę się, że one są w tym momencie, że pomagamy samorządom, bo tu nie chodzi o to, kto lepiej robi, czy lepiej robi rząd, czy lepiej robi samorząd. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, żeby wspólnie działać nie dla własnych ambicji, ale dla dobra mieszkańców i ja głęboko wierzę, że ta współpraca dalej będzie kontynuowana i że dalej będziemy mogli dla dobra mieszkańców pracować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie pośle. A teraz poproszę księdza proboszcza Stanisława Gozowskiego o poświęcenie zrealizowanej inwestycji.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Pan z wami. Módlmy się. Boże, Twoje słowo uświęca wszystko, zlej swoje błogosławieństwo na tę drogę i na tych wszystkich, którzy będą z niej korzystać, i spraw, niech każdy, kto z wdzięcznością będzie się posługiwał zgodnie z prawem i wolą Twoją, otrzyma od Ciebie przez wezwanie świętego imienia Twego zdrowie ciała i opiekę dla duszy przez Chrystusa Pana naszego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Niepokalane serce Maryi, chwalebny patriarcha Józef Święty, niech Ci przedłożą to poświęcenie, a nam je przypominają przez wszystkie dni naszego życia. Niech żyje serce Jezusa, naszego Króla i Ojca. Amen. Święty Krzysztofie, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Amen.
Amen.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
Szanowni Państwo, nadszedł teraz moment uroczystego otwarcia drogi. Zapraszam tutaj młodzież. E, rozwincie tą szarfę. A do przecięcia wstęgi zapraszam pana wójta, pana wojewodę, pana posła, pana Krystkiewicza. Zapraszam też i panią sołtys.
Ale jestem prawie złapałem.
W środek pani sołtys.
Prawie tak.
Prawie złapałem.
Pan wójt się uczy żonglowania nożyczkami.
Pani sołtys w środek.
No, no, no.
Może pani sołtys w środek będzie równo.
Tak.
No, a może być. Chwila dla fotoreporterów, mogą zrobić zdjęcia.
Pyk, dobra.
Poszło.
Ja tylko, proszę Państwa, powiem, że następny wniosek jest złożony do pana wojewody z Rządowego Funduszu. Mam nadzieję, że będzie pozytywnie rozpatrzony. No i korzystając z okazji, zawsze zwracam uwagę na bezpieczeństwo naszej drogi piętnastki. Cieszymy się, że, że jest w tej chwili budowana rondo w Rożentalu, ale właśnie w tej miejscowości tutaj Sampława też jest bardzo niebezpiecznie i liczymy na rozwiązanie tematu tutaj ronda i ewentualnie chodnika przy, przez miejscowość. Również Byszwałd, moja miejscowość, i Łążek. Czyli mam nadzieję, że też sukcesywnie będzie poprawiane bezpieczeństwo na drodze piętnastki.
Albo dobra, zatrzymaj.
Jeszcze raz bardzo dziękuję za współpracę i myślę, że piękna droga będzie służyła naszym mieszkańcom i przedsiębiorcom.
Jak widać, chętni już czekają do przejechania, także dziękuję.
No to tak, że, że jeżdżą.
No mówię, tam jest dziewięć hektarów na końcu.
No. Ale już są jakieś plany, co tam ma być?
Tak.